Darmowe zajęcia z doskonalenia umiejętności hokejowych oraz doskonalenia jazdy na łyżwach za nami.
Chciałbym serdecznie podziękować Urzędowi Marszałkowskiemu Województwa Śląskiego za wsparcie oraz środki przekazane na projekt o nazwie Hockey Love.
Zajęcia odbywały się od września do grudnia na lodowisku Jastor w Jastrzębiu-Zdroju. Mając na uwadze ilość uczestników, która wzięła udział w projekcie, jesteśmy pewni, iż został on profesjonalnie przeprowadzony.
Ciężko pracujemy, szlifujemy formę, żeby być najlepszym.
Dziękujemy wszystkim uczestnikom i trenerom. Dziękujemy Miejskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji w Jastrzębiu-Zdroju za udostępnienie lodowiska, klubowi J K H G K S Jastrzębie za owocną współpracę.
Z dnia na dzień trenują i coraz to lepiej grają.
Dziękujemy Urzędowi Marszałkowskiemu Województwa Śląskiego za przekazane środki w ramach pierwszej edycji Budżetu Obywatelskiego, dzięki którym warsztaty były całkowicie darmowe. Ze sportowym pozdrowieniem zespół Laszka Hawks.
Dziękuję serdecznie za uczestnictwo w treningach i do zobaczenia.